Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie zrobimy taką małą Halloweenową dekorację, taki kapelusik czarownicy. Potrzebujemy tylko dwa kolory włóczki. Ja pracuję na Jarnarkinsie. Do tego dobrałam szydełko 2,5 mm, nożyczki oraz igłę, żeby schować niteczki. A zanim zaczniemy, to jeszcze zachęcam tylko do łapeczki w górę, do subskrypcji dzwoneczka i do sekcji komentarzy, jeżeli chcecie, żebym coś dla was nagrała. To już nie przedłużam, zaczynamy. Bierzemy pierwszy kolorek i wykonujemy magiczne kółeczko. Jak wykonać magiczne kółeczko? To na moim kanale jest instruktaż powolutku krok po kroku. Teraz na naszym magicznym kółeczku musimy wykonać cztery półsłupki. 1, 2, 3. Cztery półsłupki, zaciskamy kółeczko i wykonujemy cztery słupki. Jeszcze raz pierwszy, drugi, trzeci, to jest najcięższy moment, i czwarty półsłupek, przepraszam cztery półsłupki. Teraz wykonujemy cztery razy po dwa półsłupki w jednym. Raz, dwa. W drugim półsłupku również dwa półsłupki. Raz, dwa. W kolejnym dwa półsłupki. Raz, dwa. I w czwartym półsłupku dwa półsłupki. Raz i dwa. Teraz wykonujemy osiem półsłupków na okręgu. Każdy półsłupek nad jednym półsłupkiem. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Oj. Czwarty. Piąty. Szósty, si siódmy i ósmy półsłupek. Teraz cztery powtórzenia. Półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Raz, dwa, pierwsze powtórzenie. Dalej, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, drugie powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, trzecie powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, czwarte powtórzenie. Teraz robimy dwanaście półsłupków na okręgu. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty i dwunasty półsłupek, teraz cztery powtórzenia półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. To mamy pierwsze powtórzenie i dalej. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, drugie. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, trzecie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, czwarte powtórzenie. Teraz szesnaście półsłupków na okręgu dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście, dwanaście, Trzynaście, czternaście, czternaście, piętnaście i szesnaście możemy obrócić już naszą czapkę. Musimy wykonać cztery powtórzenia i będziemy mieli trzy półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Lecimy raz, dwa, trzy, dwa w jednym raz, dwa trzy. 2 w jednym drugie powtórzenie 1, 2 3 2 w jednym 1 2 3 i 2 w jednym czwarte powtórzenie teraz 20 półsłupków na okręgu każdy półsłupek nad półsłupkiem Jeden dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Osiemnaście, dziewiętnaście i dwudziesty półsłupek. Teraz cztery okrążenia, cztery półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Raz, dwa, oj, dwa, trzy, cztery półsłupki i dwa w jednym. I dalej raz, dwa dwa w jednym, jeden, dwa, trzy, cztery, dwa w jednym i raz, e, raz, dwa 3, cztery, dwa, w jednym. I teraz dwa okrążenia po 24 półsłupki wykonujemy tym kolorkiem. I następne dwa okrążenia wykonujemy drugim kolorem. Ale ja zrobię te, te najpierw dwa okrążenia tym kolorkiem i do Was wrócę. Lecimy w sumie 48 półsłupków. Wykonaliśmy dwa okrążenia po 24 półsłupki i teraz tak. Tej nitki nie ucinamy. Ją sobie delikatnie odkładamy na bok. Bierzemy drugi nasz kolorek i tak bijamy się tu. W następne oczko przeciągamy niteczkę i teraz przez oba oczka przeciągamy pomarańcz <coughs> Przepraszam, pomarańczową nitkę. I teraz chowając tą niteczkę Wykonujemy nasze półsłupki. Tuż tu mamy pierwszy, a musimy w sumie wykonać 48 półsłupków tym kolorkiem 3. 4. Widzicie, automatycznie chowam tą pomarańczową niteczkę. 5. 6. 7. 8. Jeszcze 40, ale to zrobię poza kadrem i drugim kolorkiem. Też wykonaliśmy 48 półsłupków i teraz tak znowu przechodzimy na nasz pierwszy kolorek i teraz w każdym jednym oczku będziemy musieli wykonać po dwa półsłupki, ale będziemy wbijać się tylko pod przednią niteczkę. Przeciągamy br brązową nitkę. Pierwszy i w tym samym miejscu drugi półsłupek i robimy tak samo w następnym pierwszy i drugi widzicie tylko pod tą jedną niteczkę się wbijamy nie pod nie pod tutaj może na tym wam pokażę nie pod tybie tylko pod tą jedną i w każdym tutaj takim oczku w każdej takiej niteczce wykonujemy po dwa Czyli w sumie na okręgu będziemy mieli teraz, jak skończymy to okrążenie, 48 półsłupków. Tą niteczkę pomarańczową oczywiście możemy już uciąć, później się ją schowa. I teraz dwa okrążenia, kochani, wykonujemy po 48 półsłupków na okręgu. <laughs> czyli musimy wykonać 96. Półsłupków, każdy półsłupek jeden za drugim. Jak to zrobimy, to już będzie koniec, praktycznie koniec naszej robótki. Mamy, kochani, dwa okrążenia po 48 półsłupków. Teraz tylko już na końcu oczko ścisłe, oczko łańcuszka dla bezpieczeństwa, nitkę ucinamy. Teraz wystarczy, że tą niteczkę przyjemy. Znowu się zacznie u mnie walka z igłą. I wbijamy się tu pod spód. Teraz tak jak idą nasze słupki po ukosie. Przeciągamy nitkę, żeby jej po prostu nie było widać. Tak tu się wbijam. Tu już przechodzę wyżej. I w kilku tu miejscach jeszcze przechodzę tą niteczką. Nitkę ucinam tak samo tą niteczkę później schowam, wszywając się tu w pomarańczowe i nasza czapeczka w czarownicy jest gotowa mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy projekt, raz jeszcze zachęcam do łapeczki w górę, subskrypcji i dzwoneczka i do sekcji komentarzy dziękuję kochani, że ze mną jesteście wszystkiego dobrego i powodzenia